Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me,
Change the game without even knowing.
and you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
No i witam, dzień dobry. Z ranca. Jak słychać i widać na załączonym obrazku, motory warczą. Wczoraj byłem w trasie busem jeszcze. Mam do zrzucenia koła. I mam dla kolegi... Co ja tutaj mam? Pszenżyto medalion chyba. Bezościowe. I dzisiaj jeszcze pojadę odebrać opryski i przywiozę pszenicę do siania. Dwie odmiany i coś o niej opowiem. A teraz jedziemy orać, kończyć orkę. Widzimy się na polu. No jestem już na polu. Stoję już w bruździe. Tutaj, że trochę krzywo, to nie patrzcie, bo raz zjechałem. Normalnie na pole wjechałem gdzieś tam w telefonie czy coś. Próbowałem to równać. Jest naprawdę chłodno z rana, ale słońce już wstaje. Teraz tak się zastanawiam, co z tym polem robić przedsiewnie. No nie chciałbym agregatem, tylko tak myślę talerzówką na płytko, żeby wałki z tyłu trochę bardziej dogniotły, to trochę przerównać przedsiewnie. To się rozsypuje w sumie. No ale jest miękko. Chciałbym jak najszybciej posiać. Do zaorania mam tutaj, tak jak stoi ciągnik, jak się kończą te maliny. W sumie tamte maliny to jest miedza. No tutaj gdzieś z pół hektara takie dobre jest. Rzepaku nie widać, żeby przybyło. Choć parę sztuk tam jest na metrze. No trudna decyzja, ale szkoda, szkoda. Chcę, żeby się trochę Forczyk jeszcze dogrzał, bo ja mam tutaj blisko.
Sprawdzałem olej z rana, jak odpalałem, przed odpaleniem. To było tak praktycznie między minimum a maksimum, ale litra dolałem, bo miałem litra. Wlałem i teraz jest ciut więcej. No nic, on już się nie dogrzeje na wolnych obrotach. Trzeba pług zapuszczać i w pizdę, nie? Pooram to. Dooram to, zrobię poprzeczniaki. Piątka by się przydała pług. Albo czwórka obrotowa. Już jadę trzecie kółko. Ale orka, powiem wam, orka chyba jest jednak najfajniejsza. Bo widać taką zmianę. Ten zapach ziemi, nie? Widać, że coś się kończy i coś się będzie zaczynało. Jakby mieć tylko fajniejszy pług jeszcze.
Ciągnik mi nie przeszkadza. Ale pług za mały. Tutaj muszę te maliny zostawić. Dajesz, dajesz! Ładnie poszło. Jak dam napływający na maksa na dół, to pierwsza skiba idzie głęboko. I mogę jechać po caliźnie wtedy. A jak wejdę w bruzdę, to trochę wypłycam. I jest okej. O, szybko ubywa roboty. A poza tym to nie robota, to przyjemność. O, tutaj się ciężej coś miał na chwilę. 1400 obrotów ora. 1400 obrotów, dacie wiarę? Została tylko bruzda. Z tej strony nie bruzda, tylko poprzeczniak.
Ze względu na to, że tam kukurydza, to mogę robić tylko tak. Ja pierdolę. Ale wyjebałem kępę. Trzeba to będzie talerzówką ładnie rozpierdolić. Jeszcze chyba tylko raz. Cofnę i wszystko. No i tutaj zostało mi dokończyć bruzdę na powrocie. I z tamtej strony poprzeczniaka. I chyba pojadę od razu orać pod owies zimowy. Tam ze 20-30 arów. To daleko, 15 km. Nie no, może 10. Tu jeszcze dwa razy trzeba przejechać. Jest niedoorane i będą kolejny duże. Będzie się telepać, kurwa, później cały rok. A, jeszcze raz.
Ostatni raz i jadę. A, mam drugiego poprzeczniaka już. Tutaj z przodu, tam z tyłu. A bruzdę widzicie? Nie wiem, czy tak samo robicie. Mnie to kiedyś ktoś nauczył, pamiętam, że jadę takim zygzakiem w bruździe. Jak największym. I wtedy jak talerzówką czy jakimś agregatem się to chce wyrównać, to ta ziemia, która jest tak narzucona na boki, ładnie się rozciąga przez całą bruzdę i dobrze wyrównuje, bo jak jest taka jeden rowek, to nie zasypie się go jadąc wzdłuż, tak jak ten rowek jest zrobiony. Trzeba byłoby w poprzek, żeby go ładnie usypać, a jak jest zrobione tak, to ta ziemia, która jest narzucona na boki, rozciąga się ładnie w ten dół cały i jest w miarę równo później. Taka to moja ta, nie wiem, czy to dziadek mi kiedyś pokazywał, czy ktoś, ale to zapamiętałem już na chyba do końca życia. Zagonówką tak robiłem. A oczywiście w miarę możliwości, bo czasem się nie da. Tutaj wyszła bruzda w ten sposób, bo mogę tylko na tamtą stronę. Teraz jadę przy domku zrobić poprzeczniaka i tam do ogródka trochę zaorać. I też będę od kukurydzy w tą stronę musiał. Tutaj jeszcze to musi zostać. No i jest okej. Ładnie to wygląda. Tak sobie pomyślałem, że broną dużą oś ósemką od kolegi bym pożyczył. Może broną to przejechać <coughs> zamiast talerzówką. Żeby ładnie porozbijało tylko te gruzy, nie? Grudy. O, to jest, zobaczcie. Odcisk się odbija. To jest glina parczewska. O. Popielniczki można lepić. Pozdrawiam. Dobra, pole skończone. Forsz. Co miał zaorać, to zaorał. Nie, jeszcze nie, sorry, sorry. Jadę pod ten owiec zaorać tam 30 arów. Będę miał z głowy, mogę pług odczepiać. Jest godzina wczesna, 9 raptem. Także tutaj nie ma sensu jechać do domu. Działamy do końca. Jeszcze dzisiaj po pszeniczkę pojedziemy. Dobra, jestem już na miejscu. Tutaj takie dwa poletka. Tutaj to, co widać. I tutaj po drugiej stronie ulicy też jest takie samo. No może dwa mają po 20 arów. 40 arów. Pół hektara nie ma na pewno. Może z tą drogą przejazdową byłoby pół hektara. Zaczynam od miedzy i na środku bruzda.
No dobra, co mogłem, to zrobiłem, poorane. Bruzdy na slalomem zrobione, żeby je dobrze zamknąć. Tutaj mało miejsca, za duży ciągnik trochę, ale jako tako wyszło. Jadę do domu. Pługa nie odczepiam, bo będziemy orać lucernę jeszcze, ale już nie dziś. Dziś jadę jeszcze po materiał siewny. Widzimy się pewnie w drugiej części dnia. Hej, trzymajcie się.